Będziemy budować odchowalnik dla kur. W tym celu kupiliśmy płyty OSB o grubości 9 mm i przygotowaliśmy je do cięcia.
Możemy przystąpić do montażu naszego odchowalnika. Będziemy wykorzystywać do tego kątowniki. Przykręcać będziemy je wkrętami. To będą wkręty do tych kątowników. Natomiast jeszcze dodatkowo poza samymi kątownikami można będzie ze sobą połączyć dłuższymi wkrętami same po prostu płyty OSB. One są dłuższe, ale cienkie, ponieważ mamy zastosowaną cienką płytę OSB. Wkręty wkręcamy wkrętarką i zaczynamy. I teraz te dłuższe. Jeszcze tutaj w środku można zobaczyć, o, jest ładne miejsce w środku. Tutaj mamy wszystko na kątownikach. Każde dwie z płyt na każdym z brzegów oraz dodatkowo wkręty stabilizujące krawędzie. W takim odchowalniku będziemy mogli odchować nasze pisklaki, które wyklują się z inkubatora. Ten typ karton gipsu jest wodoodporny tylko w tej zielonej części, dlatego odkręcam tą zieloną częścią do środka, do wewnątrz, ponieważ w piwnicy od zewnątrz nie jest narażona na jakąkolwiek wilgoć. Mamy tutaj sucho, nie powinno być z tym problemu.
Trzeba przeciąć na pół. Jedna strona. Teraz mamy rusztowanie z sufitu, do którego będzie można przymocować kwokę w postaci lampy grzejnej metalowych, które zostały niewykorzystane podczas remontu. Zostały też wykorzystane skrawki płyty OSB jako łączniki. I pisklaki będą siedziały w takim pudle. I na górze jest rusztowanie na lampę. To wszystko będzie jeszcze uszczelnione folią termiczną, żeby nie trzeba było za mocno podgrzewać. Teraz tak się prezentuje nasz odchowalnik. Tutaj ostre krawędzie zostały zabezpieczone pianką, taką od opakowań, w jakich przychodzą sprzęty. Jeszcze tutaj drut, żeby nie zwiększać ciężaru całej konstrukcji, który przychodzi tu dookoła. I sama elektryka jest poprowadzona tak. Kwoka jest wszczepiona w ten sposób i nagrzewa tutaj dół. Dołożyć rękę, czuć ciepło. Z prawej strony jest lampka LEDowa, żeby było jasno. Ona teraz nie świeci. W momencie, kiedy będzie za ciepło i temperatura będzie za wysoka, to z kwoki przełączy się na lampkę LED, aby nie podnosić bardziej temperatury, aby zaprezentować działanie termostatu i przełączanie światła. Na termostacie złapię tutaj czujnik temperatury i go dotknę. Tu od razu widać, że termostat wykrył, że jest cieplej i zaraz się przełączy. Tu jest na 28 ustawione stopni, żeby się przełączyło do celów filmowania. Tu można dowolnie ustawiać temperaturę, jak i histerezę.
Jak widać, po obniżeniu temperatury poniżej 26 stopni sztuczna kwoka znowu się uruchomiła i następuje dogrzewanie. Oczywiście brakuje tutaj jeszcze siatki, żeby nam ptaki nie wylatywały, jak i kot nam nie wchodził do środka. No i jeszcze jakieś przydałoby się ocieplenie, żeby trochę zaoszczędzić na energii podgrzewania. Tutaj jest termostat od całej instalacji. W sobie ma tutaj przekaźnik. Natomiast ten przekaźnik służy do przełączenia drugiego przekaźnika, który ma więcej wejść. Można zrobić tak jak u nas jest zrobione, że podgrzewanie, kiedy jest ta czerwona kropka, i jak nie ma czerwonej kropki, to się przełącza w drugi stan. Ten przekaźnik ma po prostu więcej wyprowadzeń, pod które można się podpiąć i podczas gdy jest wyłączony, też doprowadza napięcie do żarówki LEDowej, dzięki czemu odchowalnik jest cały czas oświetlony albo przez kwokę, albo przez lampę LEDową. Są dwa podwójne gniazdka. Czarne jest od grzania, czyli tutaj się pojawia napięcie w momencie podgrzewania, natomiast w momencie, gdy już jest dogrzany, w białym się pojawia napięcie i tutaj jest to przymocowane do obudowy, żeby można było sobie tutaj wszystko popodpinać i żeby trochę z tymi kablami zawalczyć, żeby to wszystko aż tak bardzo się nie ciągało po podłodze, no ale i tak nie da się tego uniknąć. Teraz pora na założenie siatki. Siatka będzie o taka zielona i zostanie, przyczepię ją za pomocą takera i zszywek na dole do drewna, jeżeli się uda, natomiast na dole po prostu ją drutem przyczepię bezpośrednio tutaj do tego drutu. Teraz wiązanie górnej siatki.
Dodatkowo dla osób lubiących pełną automatyzację można dodać timer programowalny, tak jak tutaj, aby można było ustawić włączanie oświetlenia w dzień oraz wyłączenie oświetlenia w nocy. Oczywiście kwoka dogrzewająca będzie cały czas grzała, ponieważ temperatura jest najważniejsza, natomiast biegiem czasu, kiedy temperatura będzie mogła być niższa, ten timer będzie bardziej istotny i będzie wpływał na długość dnia i nocy w naszym odchowalniku. I ustawiliśmy tutaj czas, że pobudka jest o 7 rano, czyli zapala się wtedy lampka LEDowa, kiedy nie działa kwoka, oraz wyłącza się o godzinie 21. Dzięki czemu nasze pisklaki będą mogły odpowiednio pospać sobie w nocy i być aktywne w trakcie dnia, przez co będą miały wyregulowany czas dnia i nocy. Później bez dogrzewania kwoki będzie to jeszcze bardziej uregulowane. I teraz na dno położyliśmy ekrany termiczne, aby ciepło nie przechodziło do podłoża i żeby pisklaki miały ciepło. Jednocześnie z tyłu też pojawił się ekran termiczny, żeby też zatrzymywać ciepło i nadmiernie nie zużywać prądu na ogrzewanie.
Teraz na dno położyliśmy jeszcze takie folie. To akurat są po pelecie. I na to położymy po prostu kartony. Kartony są po jakichś tam chyba meblach. Dno odchowalnika wyłożyłam jeszcze takimi ręcznikami kuchennymi. To są zwykłe takie ręczniki papierowe. I dołożyliśmy jeszcze sztuczną kwokę. Tak wygląda. Tam z tyłu nóżki są na niższym poziomie. Tutaj są trochę wyżej, żeby kurczakom było łatwo po prostu pod to wchodzić. Tu mamy karmidełko i poidełko. Na razie wiadomo, są puste, a jak kurczaczki przyjdą, to je zapełnimy. I tak prezentuje się cały odchowalnik. Jeszcze zamkniemy drzwiczki. O. I teraz czekamy już na kurczaczki.